Cześć, dzień dobry. Dorota Mirska, portal Naturalnie o Zdrowiu. Ze mną jest Magdalena Wojciechowska-Budzisz, nasza wspaniała ekspertka z dziedziny medycyny chińskiej, ziołolecznictwa i homeopatii.
Cześć, witam Was. Dzień dobry.
Autorka bardzo wielu tekstów o ziołach na naszym portalu, także tekstu o dziurawcu. Zapraszamy, przeczytajcie. A teraz zobaczcie, zdobyłyśmy dla Was takie przepiękne sadzonki właśnie tego cudownego ziela. To jest leczniczego ziela, dobrze mówię? Dobrze.
Dobrze.
Dobrze. <laughs> Była dyskusja, czy się mówi zioła, ziela. W każdym razie jest to roślina lecznicza uwielbiana przez naszych przodków. Prasłowianie uważali, że jest rośliną magiczną, nie tylko leczniczą, ale odstrasza złe duchy.
Właśnie.
Jest nazywana nawet zielem świętego Jana. I kiedy zakwitały pierwsze kwiaty dziurawca, panny wychodziły na łąki, zrywały, plotły sobie z tego dziurawca wianki. Co prawda nie dziurawcowe, ale też mam taki wianuszek.
Ale wianek.
<laughs> Plotły sobie te wianki, a potem wieczorem paliły te wianki w ogniskach.
W noc świętojańską.
W noc świętojańską. Chłopcy przeskakiwali przez te ogniska i chodziło o to, dzięki spaleniu tych dziurawcowych wianków, żeby właśnie odstraszyć złe duchy.
Otóż to.
Magda, natomiast wiemy, że nie tylko ma magiczne <laughs> właściwości, ale przede wszystkim ma właściwości lecznicze.
Tak.
Powiedz nam, ponieważ jest to takie ziele skrajności, w zależności od tego, w jaki sposób go przyrządzimy, to ono ma zupełnie inne działanie.
Możemy się po nim różnych rzeczy spodziewać.
Tak, dokładnie.
Tak, o dziurawcu warto wiedzieć trochę rzeczy, ponieważ jest on zielem popularnym, możemy je zbierać sami i stosować i naprawdę warto jest go mieć w swojej podręcznej apteczce ziołowej. <clears throat> Jeżeli pokusicie się o to, żeby sami zbierać dziurawiec na łąkach ekologicznych, czystych, oddalonych od cywilizacji, przyjrzyjcie się dokładnie temu zielu i jeśli już raz je rozpoznacie, to nie będziecie mieć potem kłopotów. Jak rozpoznać dziurawiec? Najprościej jest spojrzeć na listek dziurawca, zaraz tu go ogołocę, spojrzeć pod słońce czy pod światło i wyraźnie wtedy zobaczycie takie dziurki. On wygląda dokładnie, jakby był podziurawiony igłą. Cóż to są te dziurki? To nie są wcale dziurki, tylko przewody olejkowe, w których znajduje się olejek eteryczny charakterystyczny dla tego surowca.
Ale to właśnie stąd ta nazwa łacińska Hypericum perforatum.
I stąd ta nazwa perforatum, tak, także ten listek wygląda, jakby był perforowany, podziurkowany.
Podziurkowany.
I tu to jest naprawdę taka cecha charakterystyczna. Drugą cechą charakterystyczną dla wyglądu dziurawca są takie Tutaj może tego aż tak nie widać dobrze, ale jak spojrzycie na żółte płatki kwiatków dziurawca, to zobaczycie w dziurawcu zwyczajnym, zobaczycie takie drobne, czerwono-brunatne plamki. To są z kolei zbiorniczki hyperycyny, najważniejszego związku, który praktycznie determinuje większość działania leczniczego, większość właściwości leczniczych tego surowca. Także żółte, drobne, ładne kwiatki z takimi brunatno-czerwonymi plamkami, ponieważ hyperycyna jest barwnikiem o takim właśnie kolorze. No ale najbardziej charakterystyczne te perforowane listki. I wtedy już wiadomo, że mamy do czynienia z dziurawcem.
I teraz tak.
A jak Wam się nie chce, to kupujecie gotowy dziurawiec w zaufanym <laughs> sklepie zielarskim lub aptece.
I teraz tak, możemy ziele dziurawca zalać wrzątkiem, zrobić z niego napar, możemy zrobić z niego odwar. Odwar to jest, jeżeli się dłużej gotuje po prostu pod przykryciem i potem przecedza, to ma troszeczkę inne właściwości.
Gotuję, tak.
W każdym razie w takim roztworze wodnym, jakie ma właściwości dziurawiec?
Tak, w sumie racja, one się zmieniają, chodzi o tą hyperycynę. Bo hyperycyna jest związkiem, ona jest związkiem lipofilnym, uzyskamy je przez ekstrakcję surowca w alkoholu bądź też w tłuszczu. No ale mówimy tutaj o wyciągach, czyli wyciągach alkoholowych, w których ta hyperycyna się znajduje. Natomiast jeżeli zalewamy po prostu herbatkę z dziurawca wrzątkiem, czyli mamy wodny napar lub odwar, wtedy raczej hyperycyny tam nie będzie, co oczywiście nie oznacza, że ten dziurawiec nie będzie działał. Będzie miał po prostu, tak jak wspomniałaś, inne właściwości. Jeżeli skorzystamy z takiej herbatki dziurawcowej zalanej wrzątkiem, czyli z wodnego naparu, wówczas będzie to głównie surowiec, który będzie korzystnie działał na przewód pokarmowy. Będzie działał rozkurczowo, żółciotwórczo, żółciopędnie, wspomagał pracę wątroby, rozkurczał drogi żółciowe, działał przy wszelkiego rodzaju niestrawnościach, zaburzeniach trawienia, wzdęciach i takim niekomfortowym samopoczuciu ze strony przewodu pokarmowego. Tak.
Nasze babcie robiły takie. Moja babcia zawsze miała herbatkę z dziurawca. Gorzka strasznie jest.
Gorzka, no bo jak każdy surowiec gorzki dobrze działa na żołądek, <laughs> to prawda. Ale tak jak Chińczycy mówią, że smaczna to może być herbatka, natomiast zioła muszą być niedobre i wtedy to znaczy, że działają, ale też nie pijemy ich aż tak dużo.
Czyli taki napar lub odwar zadziała korzystnie na nasz przewód pokarmowy. A jeżeli ziele dziurawca potraktujemy w inny sposób i to już sami w domu tego nie zrobimy, czyli kupimy w aptece, będzie miał
Musimy skorzystać, tak, z gotowych preparatów, bo teraz właśnie chodzi o tą hyperycynę. Czym jest ta hyperycyna i dlaczego ona jest taka ważna? Ona odpowiada za to najbardziej chyba znane działanie dziurawca, czyli działanie przeciwdepresyjne. I ona właśnie znajduje się w wyciągach oraz w tabletkach. Jest to ważne, ponieważ gotowe preparaty, czyli wyciągi alkoholowe, tabletki sporządzane z dziurawca, są standaryzowane, mają określoną dawkę. Jeżeli chcemy wspomóc się w leczeniu depresji, epizodów depresyjnych, zaburzeń nastroju, czy chcemy poprawić funkcję swojego układu nerwowego, wtedy oczywiście jak najbardziej możemy po takie gotowe preparaty sięgnąć. Hyperycyna faktycznie ma udowodnione działanie przeciwdepresyjne, działa bardzo korzystnie na funkcję centralnego układu nerwowego, nie tylko uspokaja, poprawia nam humor, sprawia, że lepiej się czujemy, ale też mamy lepszą pamięć, koncentrację, te procesy poznawcze również tutaj zyskują bardzo pod wpływem hyperycyny.
Tylko musimy bardzo uważać, ponieważ jest to zioło, które lubi słońce, ale już kiedy my przyswoimy je.
To już my powinniśmy przestać lubić słońce, tak.
Tak.
Tu również i tu też jest ważne, żeby wiedzieć, które preparaty zawierają hyperycynę, ponieważ to właśnie hyperycyna plus słońce równa się nadwrażliwość, czy też jakaś reakcja taka fotoalergiczna. Osoby, które przyjmują dziurawiec z hyperycyną, czyli które przyjmują tabletki, właśnie leczą epizody depresyjne dziurawcem, muszą uważać, nie powinny, stosując dziurawiec, nie powinny eksponować się na słońce, ponieważ pod wpływem słońca jakby uaktywnia się, hyperycyna powoduje takie zwiększenie wrażliwości naszej skóry na promieniowanie ultrafioletowe i pod wpływem tego mogą nam się stworzyć na skórze takie brzydkie przebarwienia, plamy albo uczulenie. To nie musi być nawet przebarwienie, to może być po prostu uczulenie, krostka, zaczerwienienie, wyprysk, no nic przyjemnego. I jeżeli ktoś ma bardzo jasną karnację i jest wrażliwy, już wie, że jest wrażliwy na słońce, czy też na tą kombinację dziurawca ze słońcem, nawet przy piciu herbatki z dziurawca zalecałabym tutaj pewną ostrożność, żeby jednak albo dziurawiec, albo opalanie, albo wtedy dziurawiec od września. <laughs>
Ale słyszałam, że właśnie ta hyperycyna, właśnie ten barwnik może być wykorzystywany przy leczeniu bielactwa na przykład, tak? Różnych takich.
Tak, ale to już musimy być pod kontrolą i tu już sami tego na pewno nie zdziałamy domowymi sposobami, ponieważ to są określony czas napromieniowywania i dawkowania tej hyperycyny na tą skórę z bielactwem. Podobnie, wracając jeszcze do depresji, jeżeli już stosujemy jakieś leki farmakologiczne na depresję i chcemy jeszcze wspomóc się dziurawcem, to dobrze jest jednak skonsultować się z lekarzem prowadzącym, czy za bardzo sobie nie poprawimy tego nastroju, czy nie będzie jakiejś interakcji. Także tutaj też zalecam ostrożność.
Słuchajcie, to jeszcze nie wszystko, ponieważ z tego ziela można uzyskać również znakomite leki homeopatyczne, które mają znowu inne działanie.
Tak, to prawda. Tutaj z ziela dziurawca zwyczajnego, Hypericum perforatum, podaję celowo dokładną nazwę łacińską, ponieważ sporządza się granulki homeopatyczne o właśnie tej nazwie Hypericum perforatum. Możecie zapamiętać tylko Hypericum. Wystarczy. Jest tylko jeden taki lek, który właśnie sporządzamy z tej rośliny. I on faktycznie będzie miał jeszcze zupełnie inne działanie lecznicze, kiedy możemy po niego sięgnąć. On akurat jest zupełnie bezpieczny, jeżeli chodzi o słońce i inne tego typu czynniki. Natomiast jest świetnym lekiem, którego nie powinno nam zabraknąć w takiej domowej apteczce, zwłaszcza jak mamy dzieci albo jak wyjeżdżamy na wakacje, ponieważ on jest lekiem przeciwurazowym dla tkanki nerwowej. Czyli jeżeli głęboko się przetniemy, wejdziemy na gwóźdź, dziecko się skaleczy szkłem, czy nawet czy stąpniemy na jakiś ostry kolec, nastąpi jakiekolwiek przerwanie tkanki na tyle głęboko, że dojdzie do uszkodzenia nerwu, co oczywiście wiąże się z silnym bólem, z krwawieniem. Wtedy Hypericum perforatum jako granulki homeopatyczne jest naprawdę nieocenionym remedium, które zapobiegnie tym skutkom. Również możemy po Hypericum możemy sięgnąć po wizycie u dentysty.
No właśnie.
Jak czytam jakieś leczenie kanałowe czy wyrwanie zęba, które też wiąże się z uszkodzeniem tkanki nerwowej, z bólem, z obrzękiem, z krwawieniem. Również dołóżmy sobie Hypericum, żeby nie przesadzać ze środkami przeciwbólowymi. Naprawdę świetnie działa przeciwbólowo, przeciwurazowo i bardzo ładnie regeneruje tkankę nerwową.
Pamiętam, że polecałaś mi właśnie, żeby arnika i hypericum jak przy wszczepianiu implantu od razu.
Och, to jest po prostu zestaw must have. To <laughs> musi być naprawdę w apteczce takiej podręcznej. A wiadomo, że takie rzeczy często się zdarzają. Nawet nie musimy dogłębnie analizować, czy ta tkanka nerwowa została uszkodzona, nie została. No jeśli strasznie boli i krwawi, to raczej na pewno doszło do jakichś uszkodzeń i warto wtedy wziąć Hypericum. Notabene mówiąc o Hypericum jako leku homeopatycznym, chciałabym jeszcze odnieść się do tej pokrzywki takiej słonecznej, bo to, co mówiłam o nadwrażliwości na słońce, tak zwanej fotodermatozie, która może być wywołana przez dziurawiec, możemy ją złagodzić właśnie poprzez zastosowanie Hypericum perforatum
Czyli podobne zwalczaj podobnym, typowa zasada homeopatii.
w postaci granulek homeopatycznych. Jeżeli uda nam się taką pokrzywkę już wywołać. Nie polecam, ale niech o tym pamiętają osoby, które nawet nie stosują dziurawca, ale z racji nawet nadwrażliwości na słońce, pierwsze takie kwietniowe słońce, które powoduje zaczerwienienie na dekolcie, na ramionach, jakieś pieczenie, wypryski, wtedy też dobrze jest pamiętać właśnie o Hypericum jako granulki homeopatyczne. No właśnie.
Czyli słuchajcie, Odstrasza złe duchy, pomaga na żołądek, wywołuje uśmiech na naszej twarzy i w dodatku pomaga u dentysty i przy różnych bólach poważnych, bolączkach.
Tak, bolączkach pourazowych.
Więc docencie to wspaniałe ziele świętojańskie. I dziękujemy Wam bardzo za uwagę. Zapraszamy na kolejny nasz filmik, przy którym pokażemy dziewannę.
A więcej o dziurawcu przeczytacie na portalu Naturalnie o Zdrowiu. Tam jest wszystko.
Zapraszamy.